Cześć załoga, z tej strony Ahito, ze mną jest oczywiście
Cześć!
Marowski, a my dzisiaj będziemy nagrywać, przyjacielu, powiedz.
To się nazywa samo zombies. Ogólnie chodzi o sobie update'ować umiejętności, możemy ożywiać innych graczy, możemy pomagać innym graczom. Ogólnie, z tego co pamiętam, to trzeba obronić wioskę przed atakiem zombie.
Oczywiście jak spodoba Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i napisz coś miłego w komentarzu. Byłbym bardzo Ci wdzięczny.
Tak.
I Marowski też. A my widzimy się już podczas mapki. Dwie osoby dołączyły.
Nie. No dużo nie będzie, bo czwórka tylko.
Mhm.
Boom, round one. Co ja mam? Gun 2. No to mamy miecz i pistolet i czekamy na zombie. Już jakieś są, wbijają nam się.
Dobra, elegancko. Z mojej strony, z mojej strony.
Jak ja tu swoją bronię, ale ja chyba coś zepsułem z oknami. Hold sneak to repair.
Nie. Można coś tu kupić? Bo...
Tak, na razie ponaprawiaj okna. Stań przy tych wybitych.
A jak naprawić okna?
Przytrzymaj kontrol. Przy tych wybitych.
Widzę. Nie no, to bez problemu jak na razie. Elegancko.
No, na razie. A nie, to ja ogólnie cały czas całkowicie inaczej to pamiętam.
Ja nigdy nie grałem w takie minigierki, więc mi ciężko powiedzieć.
Slime. Ty, slime do mnie idzie.
Ano.
Ty, co to się na mnie rzuciło nagle?
Jak ty to masz porozwalane już.
Jak porozwalane, właśnie naprawiam.
No ale dobra, okej. Nie, ja mam jakąś mniejszą tu dziurę.
Ty, bo ja w ogóle nie mogę naprawiać w żaden sposób. Znaczy kupować nic.
A gdzie się kupuje?
No właśnie myślałem, że jak ten się naciśnie. Wiedźma, wiedźma.
Ja też mam, też mam. Dobra. Slime, slime.
No, mnie też zombie ze slime'em na głowie. Ty no.
Dobra, naprawiam.
I ja ledwo ten. Naprawię okna, a już ten.
Wilk, wilk! Kurde, mały, mały się dostał. Pół serduszka, pół serduszka mam.
No u mnie też właśnie.
Ratuj. Zginąłem.
No widzę właśnie. Czekaj, ale ja ci chyba mogę... Właśnie, ktoś... Można cię ożywiać zawsze. Aha, to w sklepie serwera można tylko kupować.
No tak myślałem.
Insta-kill.
Ty zombie wpadł w czyjś ten... Przez czyjś portal.
Nie u mnie. Wiedźma, wiedźma za nami.
Czekaj, bo ktoś nie kryje swojej strefy i przez to zombie weszły i ja musiałem swoją odpuścić.
Dobra, one tu biegają i mają problemy.
Ty, co tu się dzieje?
Dobra, easy, easy. Tylko gdzie, tylko gdzie? Kurde, jak w CS się czuję, nie?
No, czekaj, już, już. Dobra, ożywiłem jednego. O, shotgun, shotgun, shotgun. Mam shotguna. A, tu musisz tutaj po tej strefie biegać.
Czemu?
Żeby kupować sobie lepsze bronie.
Aha. A ja z tymi podstawowymi tak wymiatam? No spoko, nie ma problemu.
No ja też dopiero teraz sobie kupiłem te lepsze. Możesz sobie żelazną zbroję kupić, tylko musisz biegać po tej budowli.
Okej, no to nie wiedziałem. Headshot, headshot, headshot.
Czekaj, ja tu szukam, jak stąd w ogóle wyjść.
Kurde, dwie wiedźmy, dwie wiedźmy.
Ty, jak stąd wyjść, bo ja się zgubiłem.
Ty, ja zginę, ja zginę. Dobra, muszę ucieknąć.
A, dawaj, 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 dawaj. Już tam biegnę do ciebie, tylko muszę znaleźć drogę, jak wyjść stąd, bo ja się zgubiłem w tym budynku całym.
Ja mam dwie wiedźmy, wiesz? Koło siebie. Ahito open dungeon, co?
Wydałeś ileś tam złota, żeby otworzyć drzwi
Aha.
do lochów. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Kurde, zginąłem.
Idę cię ożywić, tylko powiedz, gdzie jest.
W bibliotece takiej.
Ale jak weszłeś do budynku, to w którą stronę poszedłeś?
Dobra, już jestem. Już jestem, żyję.
Dobra. Dobra. Ty, bo ja teraz nikogo nie zabiłem, bo ja się zgubiłem w tym i biegam jak głupi.
I mam shotgun. Dobra, czemu ja jako jedyny z shotgunem biegam, a reszta to...
A ja też mam shotguna.
Gdzie kupiłeś zbroję? Pokaż, gdzie zbroję.
Tutaj skórzaną, tu. Można też kupować żelazną, złotą i tak dalej. Tylko musisz znaleźć.
<laughs>
Oho. Zombie zabił jednego z nas.
Widzę, widzę, tylko gdzie?
Zginę, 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 zginę.
Gdzie? Gdzie?
W głównym wejściu.
Dobra, biegnę, biegnę, uciekaj, uciekaj. Dobra.
Dobra, postrzelałem do nich.
Ty.
Runda dziewiąta. Idź załatać okna. Łatajmy okna, łatajmy okna.
Idę, idę, idę.
Teraz czegokolwiek nie dotkniesz, od razu to zabijamy.
Easy, ulecz się.
No już się leczę spokojnie. Nie, jest luzik. 900, jak uzbieram koło 2000, pójdę sobie żelazną zbroję wziąć.
Gdzie oni Gdzie masz żelazną zbroję?
Tam trzeba pobiegać w tych lochach całych.
A dzięki.
Proszę.
Idę za kobietą, może mi pomoże szybciej niż ty.
Idą?
Choć nie wiem, dlaczego to powiedziałem.
Czemu nie mogę w wiedźmę z shotguna strzelić?
<laughs> A nie wiem. To znaczy, nie możesz być za daleko koło niej.
Aha.
Bo shotgun działa, ale tylko na krótkich.
Dobra, dobra.
Jezu, snajperko moja kochana, jak ja cię uwielbiam.
Dobra, ja szukam sobie lepszej zbroi.
I co, kto by chciał na przykład Fortnite? Gdzie? Patrzcie. My mamy snajperki.
No, na co komu Fortnite?
Ja potrzebuję 850. Z diamentowymi rzeczami chodzą już moby.
A, no to super. Tak, tak. Właśnie się tego dowiedziałem. Zginąłem, zginąłem w bibliotece.
Widzę, 3 serduszka mam. Też zginąłem. <laughs> Przybiegli już w trójkę, bo stwierdzili, a może dla pewności.
Za tobą. Sam nie da rady.
<laughs>
Dla pewności już więcej nie umrze. Dobra, gdzieś tu był Lucky Chest. Idę do Lucky Chest. Jest, mam Lucky Chest. Zobaczymy, czy coś dobrego będę w tym miał.
O kurde! Zginąłem.
No właśnie.
Tutaj za tobą dwie!
Co się stało?
Wybuchło.
Kto strzela z tymi piorunami?
Jakie pioruny.
Co? Kajszu? Ja się nie wiem, czy to Kajszu, ale by mnie to nie zdziwiło.
Dwa serduszka, dwa serduszka.
No dużo, dobra. Ahito jeżeli zginiemy tutaj, to zginiemy razem.
Nie, ja uciekam. Dobra, ja naprawiam mury jak coś.
Ja też naprawiam mury.
Kurde, troszkę słabo. 800.
Chyba jestem sam na samym przodzie i boję się, że jak to się zacznie, to nie będzie ze mnie co zbierać.
Dobra, biegnę, biegnę. Na spokojnie.
Idą, idą na mnie, idą na mnie, ja uciekam. Mamy szybsze strzały, z tego co zrozumiałem.
A nie wiem. 1000, czekaj, czekaj. Gdzie była srebrna zbroja? Czekaj, czekaj.
Pamiętam, że to było jakoś niżej.
Chyba tak, no. Psy, psy, uważaj.
No już jednego zabiłem.
Psy są strasznie denerwujące, bo są szybkie.
Ale są na jednego strzała z shotguna.
Kiszu Down na balkonie. Gdzie jest balkon?
Fuck. Ja też zginąłem na balkonie.
Gdzie jest ten balkon?
Na pierwszym piętrze. No powiem ci, że w tym samym momencie zginęliśmy, nie?
No, wszyscy naraz padli.
Game over. Ajajaj. No to return do lobby.
Dobra, i tak jest dobrze.
Załoga, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. Wy byliście cudowną publicznością, a ze mną był
Tak.
człowiek o wielkim sercu. Ja się z wami żegnam. Cześć.
Tak.